Witam Was, kochani, na ostatnim etapie kursu pierwszego. Oczywiście przypominam, logujemy się przed przystąpieniem do pracy, bo widzę tylko te prace, które zrobicie po zalogowaniu się. Logujemy się do naszego ucznia testowego. Mam nadzieję, że Wasz kurs wygląda tak samo jak u mojego ucznia testowego, czyli wszystko jest podświetlone na zielono. Przypominam, jeżeli kółka są szare, to znaczy, że takie zadanie należy poprawić. Przed Wami ostatni, 18. etap, artysta pętle. Zadania są bardzo proste, robiliście już podobne. Musicie tutaj narysować to, co jest pokazane w okienku po lewej stronie. Czyli widzimy 1, 2, 3, 4 kroki w prawą stronę. Tutaj jeszcze nie ma pętli. 2, 3 i 4. Możecie sobie ustawić szybkość poruszania się naszego artysty. Niech będzie najszybsza. Kontynuuj. Przypominam o ilości bloków, które możecie użyć do danego zadania. W tym zadaniu możecie użyć tylko 3 bloki, więc na pewno pamiętacie z poprzedniej lekcji, musimy użyć pętli. Ile razy możemy sobie policzyć? 1, 2, 3, 4. Wybieramy czwórkę. Uruchom. Zadanie zaliczone. Te zadania są naprawdę bardzo proste. Przejdę dalej do zadania ósmego. Popatrzcie, macie do narysowania schody. Schody składają się z linii do góry, 2 razy w prawo, do góry, 2 razy w prawo, do góry, 2 razy w prawo. Jest to sekwencja, o której już mówiliśmy. Popatrzcie, musimy 3 razy zrobić to samo.
Bierzemy trójeczkę i teraz uwaga. Musi nasz artysta iść jeden raz do góry i dwa razy w prawą stronę. Czyli tutaj też użyjemy naszej pętli. Przypominam, pętlę używamy zawsze, jeżeli jakąś czynność musimy wykonać więcej niż jeden raz. Kontynuuj. Na pewno sobie dacie radę z tymi zadaniami. Zadanie dziewiąte jest bardzo podobne, tylko tym razem nasz artysta idzie w dół. Ja zostawię to zadanie. Przejdę od razu do zadania dziesiątego. Jest to najważniejsze zadanie w tym etapie, będę go bardzo dokładnie sprawdzać. Coś podobnego już robiliście. Chciałabym, żebyście zrobili mi w zadaniu dziesiątym jak najbardziej skomplikowany rysunek przedstawiający coś, co Wam się podoba. Może być to domek, jakieś zwierzę. Mam nadzieję, że wymyślicie naprawdę coś bardzo, bardzo fajnego. Jeżeli ktoś zrobi linię lub jakąś prostą figurę geometryczną, to zadanie nie będzie zaliczone. Mam nadzieję, że każdy z Was bardzo się postara. Ja tutaj pójdę troszeczkę na skróty i chciałabym Wam pokazać jedną rzecz. Po zakończeniu tego zadania, tylko proszę nie robić jednej linii jak ja, pojawi Wam się certyfikat ukończenia kursu pierwszego. Możecie go sobie wydrukować, bo naprawdę zasłużyliście na niego swoją ciężką pracę. W okienku Name wpisujemy swoje imię i nazwisko. Ja wpiszę naszego ucznia testowego. Wciskamy słowo wyślij i nasz kurs jest, znaczy nasz dyplom ukończenia kursu jest gotowy. Należy na niego kliknąć. Radziłabym go pobrać na swój pulpit i dopiero z pulpitu go wydrukować. Czyli klikamy na nasz kurs prawym klawiszem myszy, zapisz obraz jako i możecie go sobie na przykład na waszym pulpicie zapisać. I z tego pulpitu poproście rodziców, aby Wam go wydrukowali, bo na niego zasłużyliście.
Do usłyszenia w przyszłym tygodniu.